Uczestniczyłam w wielu akceleracjach i kilka miałam przyjemność organizować i współorganizować. Najlepsze w tym wszystkim było to, że gdy wychodziłam z chórem na scenę, to całe zmęczenie wynikające z tej ciężkiej pracy przy organizacji po prostu znikało.
Szóste chóralne akceleracje, kiedy konferencjerkę prowadziły osoby z chóru Centrum Nauki Kopernik i robiły przed zapowiedzią każdego chóru eksperyment na żywo związany z dziedziną danego wydziału.
Dla mnie szczególne miejsce zajmują jubileuszowe chóralne akceleracje, gdyż wszystkie chóry wydziałowe spotkały się na jednej scenie, aby wspólnie wykonać Glorię Antoniego Vivaldiego w towarzyszeniu zespołu muzyki dawnej. Co więcej, ten koncert dla naszego chóru stał się debiutem na wielkiej scenie.
Najlepiej wspominam akcelerację z 2018 roku, bo był to rok rozpoczęcia wspaniałej muzycznej przygody dla naszego chóru.
Przyszedłem na szóste chóralne akceleracje jako słuchacz z plakatu. Tak mi się spodobało, byłem pod wrażeniem występu chórów i darmowego jedzenia, że wstąpiłem do chóru i zaczęła się moja przygoda ze śpiewaniem.
Zdecydowanie jubileuszowe 10. akceleracje, kiedy śpiewaliśmy Pośród drzew.
Moje ulubione akceleracje to rok 2016. Śpiewaliśmy wtedy z chórem Wydziału Biologii Almighty Lord i tak pięknie stroiliśmy, że do dzisiaj mi się robi ciepło w środku.
Miałam szczęście brać udział we wszystkich dotychczas zorganizowanych chóralnych akceleracjach, ale chyba najbardziej zapadło mi w pamięć nasze wspólne wykonanie utworu napisanego na 200-lecie Uniwersytetu Warszawskiego w 2016 roku, hymn akceleracji, który zaczynał polonez, a kończyła salsa. To było bardzo piękne.
Akceleracjami Michała były te, na których mógł śpiewać Moniuszkę, swojego ukochanego kompozytora.
Tak, a ulubione Ani to były zdecydowanie te, na których jest w miniaturce nagrania na YouTubie, ponieważ Ania zdecydowanie chce być sławną gwiazdą.
Najlepiej wspominam akcelerację w roku 2018. Wykonywaliśmy wtedy Glorię Antonia Vivaldiego z zespołem barokowym na oryginalnych instrumentach z epoki. Dla mnie, jako miłośnika baroku, była to niezapomniana okazja.
Szczególnie zapadły mi w pamięć moje pierwsze chóralne akceleracje w 2017 roku, roku Wisły. Śpiewaliśmy wtedy melodię dla Wisły Michała Malca. Tym bardziej, że miałem przyjemność już wcześniej spotkać Michała, młodego kompozytora, to miło było wykonywać jego ciekawy utwór, a zwłaszcza, że wykonywaliśmy go w połączonej siły wszystkich chórów, jakie wtedy były.
Dla mnie to też były najbardziej zapamiętane akceleracje. Były już moimi trzecimi akceleracjami, ale byłam wtedy konferencjerką i najlepiej wspominam pracę nad różnymi śmiesznymi żartami, które się pojawiły podczas tej konferencjerki.
Pamiętam dobrze ósme akceleracje z okazji dwustulecia UW. Mieliśmy tam oświetlenie sceny, które było skierowane bezpośrednio na nas i przez to po raz pierwszy nie widziałam widowni, przez co czułam się jak taka gwiazda estrady.